Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, Promata, a dzisiaj pokażę wam, jak oswoić raptora. Jak widzicie, one już są w grze. Okej. To my już lecimy do gry. Dobrze. Dobra. Nie wiem, gdzie dinozaury chodzą, ale ja ostatnio je spotkałem o tutaj, więc o tutaj też polecimy. Chociaż na tajnej twierdzy mogą być, więc polecimy na nią. Dobra, są raptory. Musimy zabić jednego raptora, drugiego musimy zostawić. Jezu, ale ja mam lagi. Będzie tygodniu mam straszne lagi, ale dobra. Mamy broń, jakbyśmy mieli ludzi. No właśnie, i mamy ludzi. I raczej ten raptor, raptor nie został oswojony. O nie, nie możemy się bić z tym, bo ten tu zabił tego raptora. Dobra. Widzowie, mamy mięso i teraz spójrzcie. Musimy mu rzucić tutaj mięso, aby go zjadł. Ale musimy też zrobić tak, żeby on nas nie mógł bić. I czekacie, aż będzie jadł mięso.
Spójrzcie. I teraz go musicie szybko oswoić. I macie dinozaura. Oho! No ale nie zawsze to się udaje, bo to jest bardzo trudne takie oswojenie. Nie zawsze się udaje, ale widzieliście, jak go oswoić. A ja Wam dziękuję za oglądanie i pa pa!